Idzie turysta przez polankę w górach, na której pasą się owce. W pewnym momencie zauważa dziurę, która wydaje się nie mieć dna. Postanawia więc, aby sprawdzić, czy owa dziura faktycznie ma dno, czy nie. Wrzuca więc kamyk. Czeka, czeka, lecz nic nie słychać. Pewnie kamyk jest po prostu za mały, dlatego nie usłyszałem, jak się odbił od dna, myśli. Wrzuca więc większy. Nadal nic nie słychać. No to jeszcze większy. Wciąż nic. Wrzuca w takim razie naprawdę wielki głaz, jednak zanim zdążył zareagować, do dziury wskakuje mała owieczka. Zdziwiony turysta idzie dalej i widzi zaniepokojonego bacę liczącego swoje owce. Pyta się go więc, baco, czemu jesteś taki zdenerwowany? Baca mu odpowiada, miałem no ja sto owiecek, jednak nie mogę znaleźć jednej, a była to taka jedna mała, co bardzo lubiła uciekać, to żem ją przywiązał do takiego wielkiego głazu.
Subskrybuj po więcej.